Cześć! W poprzednim filmie zapowiedziałem, że kolejny film nagram o zimowaniu, więc niech tak będzie. Dzisiaj opowiem kilka słów o zimowaniu karpi. Ale żeby, żeby być dobrze zrozumianym, muszę zrobić pewien wstęp. Otóż karpie hodujemy przez trzy sezony, przez trzy lata można powiedzieć. E, te sezony to okres od wiosny do jesieni i tak trzy razy. Od wiosny do jesieni, od wiosny do jesieni. E, w pierwszym roku małe rybki, wylęg, dorastają do mniej więcej takiej wielkości. To jest narybek, narybek jesienny my mówimy. Później kolejny sezon, to z tego narybku e, rośnie kroczek, czyli dwuletnie karpie. To mniej więcej takie rybki. A w trzecim roku to już z tego kroczka rosną ryby handlowe, półtora kilograma, dwukilogramowe. E, te ryby handlowe umieszczamy przed sprzedażą w magazynach. To coś innego niż zimowanie, bo tam w, w magazynach ryby czekają no, na sprzedaż, na, na, na wprowadzenie ryb na rynek, a termin zimowania dotyczy ryb, które będą jeszcze hodowane, więc nie są przeznaczone na, na, na sprzedaż, na konsumpcję, tylko dalej do dalszych zarybień. A więc w trzyletnim cyklu produkcji karpia e, musimy go dwukrotnie przezimować. Raz jako narybek, drugi raz jako kroczek. E, żeby mm, przezimować odpowiednio ryby, żeby uniknąć jakichś dużych strat w czasie zimowania, e, musimy do tego celu wybrać odpowiednie stawy. Te stawy nazywane są zimochowami, czyli zimujemy w zimochowach. Zimochowy to stawy, to, to mogą być te same stawy, które, czy takie same stawy, w których ryba rośnie przez, w czasie sezonu, ale te stawy muszą spełniać odpowiednie warunki. Na przykład w tych stawach musi być mało roślinności, dlatego że roślinność jak się, jak gnije w procesach gnilnych, pobierany, zabierany jest tlen ze środowiska. No i kiedy nadmierna ilość roślinności po prostu się rozkłada, wtedy zużywany jest tlen i brakuje go rybom. Więc zimochowy nie mogą być mocno zarośnięte, nie może tam zalegać jakaś roślinność. Zimochowy muszą być głębsze, muszą mieć możliwość tego wyższego zalewu po to, żeby w razie jakiejś ostrej zimy, jeśli mróz skuje nam staw jakąś taką wyższą, szerszą warstwą lodu, no żeby jeszcze ryby miały tą, tą przestrzeń, żeby tam mogły sobie zimować, żeby po prostu nie, nie przemarzły do dna. No i chyba najważniejszy taki Taki czynnik, taki warunek, który musi spełniać zimochów, to zimochów musi, w zimochowie musi stale przepływać woda. Musimy zapewnić przez cały okres zimowania, w zimochowie musimy zapewnić stały przepływ świeżej wody. Przepływ, czyli dopływ i odpływ. Zapewnienie stałego przepływu wody to nie lada problem. No, trzeba mieć przede wszystkim jakieś stałe źródło wody. No, źródło, no niekoniecznie źródło dosłownie, ale ciek wodny, jakąś rzekę, jakiś kanał. To po pierwsze. Po drugie, trzeba stale nadzorować mnichy opustowe i napustowe, ponieważ w taki mroźny dzień jak dzisiaj mnichy zamarzają, obmarzają pomalutku, pomalutku ten przepływ się zmniejsza wtedy i, no i w pewnym momencie ten przepływ może zupełnie ustać, więc no trzeba odkuwać te mnichy po to, żeby właśnie ten, ten stały przepływ zachować. Zapewne sporo osób z Was powie, a w moim stawiku nie ma przepływu i wszystko jest w porządku, ryby zimują, przeżywają zimę. Tak, ale w tych waszych stawikach no, tych ryb jest dużo mniej niż w takich profesjonalnych e, zimochowach. E, To po pierwsze, a po drugie, no do tej pory przeżywały ryby w waszym stawie. E, Jeśli przyjdzie sroga, długa zima, no to może być z tymi rybami różnie. Dlatego hodowla ryb w takich małych zbiorniczkach, takich hobbystycznych bardziej niż, niż takich profesjonalnych, powinna się odbywać tak sezonowo, jednorocznie. Ja często powtarzam to ludziom, którzy, którzy mnie o to pytają, jak zarybić, co zarybić, ile zarybić, w jaki sposób. No to ja mówię, zarybcie rybą dwuletnią, czyli tym kroczkiem. Jeżeli zrobicie to w marcu, takim trzydziesto-trzydziestopięciodekowym, troszkę większym kroczkiem, to już pod koniec sierpnia możecie spokojnie sobie łowić takie ponad kilogramowe ryby albo większe. No to zależy wszystko od stawu, od żyzności stawu, od tego, jak będziecie dokarmiać i, i wielu innych rzeczy. To zależy, jak, jakie one będą duże, ale już będą na tyle duże, że będzie można je na wędkę złowić, zrobić sobie grilla i je skonsumować. No ale wracając do tego zimowania profesjonalnego, to należy pamiętać, że przed zimowaniem no, z rybami trzeba się obchodzić bardzo delikatnie, nie narażać ich na stres, no, jakoś w żaden sposób nie uszkodzić ryb, bo przez cały okres zimowania ryby nie jedzą. O tym musimy pamiętać, czyli powiedzmy od listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, no pięć miesięcy. Czasami jak zima trwa dłużej, zacznie się wcześniej, skończy się później, to nawet i pół roku karpie nie jedzą. No i są wtedy osłabione, mimo że nie czują głodu, że, że organizm ich nie trawi pokarmu, dlatego nie jedzą, no ale to wpływa negatywnie na ich odporność. Ryby w tym czasie chudną, nie możemy ich w tym czasie stresować. Na przykład bardzo ważną rzeczą przy zimowaniu jest to, żeby zapewnić ten przepływ wody. O tym mówiłem, ale ten przepływ, on nie może być za mocny. To jest też bardzo, bardzo złe, jak mamy w stawie zbyt duży przepływ, bo ten przepływ pobudza karpie, które powinny sobie spokojnie stać w miejscu i, i sobie tylko oddychać, nie, nie, nie pływając, nie, nie kombinując nic, nic, a e, e, prąd wody pobudza karpie, one pływają, nie jedzą, pływają, zużywają energię, energia nie jest im dostarczana, więc chudną. Chudną, są słabsze, są mniej odporne, są bardziej narażone na choroby i tak dalej, i tak dalej, więc te zimowanie to bardzo ważny etap w hodowli karpia. Mówiąc o zimowaniu, no, należy wspomnieć też o kormoranach i o ich destrukcyjnym wręcz działaniu właśnie w zimochowach. Kormorany przed zimą no, muszą nabrać masy, muszą nabrać kondycji, żeby przezimować. Wtedy intensywnie oblegają stawy hodowlane. Oczywiście zanim zostaną skute lodem, bo kiedy pojawi się lód, no problem kormoranów znika, ale lód czasami późno się, e, późno się pojawia, gdzieś tam koniec grudnia, powiedzmy początek stycznia, a już od listopada ryby są zimowane i wtedy są intensywnie atakowane przez kormorany, które je wyjadają, a te ryby, które nie zostaną wyjedzone, są silnie zestresowane, są podrapane przez kormorany. Ja ostatnio zostałem poproszony w komentarzach, żeby obejrzeć taki filmik, w który pokazywał, co prawda jezioro, ale to, to była robota kormoranów. Tam było pokazane, jak ryba bardzo mocno się zagęściła w jednym miejscu w jeziorze, w jednym miejscu zbiornika. No, takiej było tam gęsto, że można było po prostu gołymi rękoma, że tak powiem, ją stamtąd wybierać. A już za pomocą kasarka to nie było żadnego problemu. <clears throat> Tak właśnie działają kormorany. One, one polują stadnie, one polują zbiorowo, tak jak orki na uchatki, czy tak jak wilki. To jest działanie grupowe. Zganiają rybę i zestresują ją, zgonią do jednego miejsca i wtedy sobie spokojnie tam ją wy, wyjadają. Dla ryb to jest po prostu zabójstwo. Taka ryba właśnie, przepraszam no, za takie słownictwo, ale zwalona tak na kupę, jak my to mówimy, ona się obciera o siebie, o trzcinę, o roślinność.
Uszkadza sobie skórę, uszkadza sobie naskórek, śluz, no to wtedy stanowi takie, taką otwartą bramę dla, dla pasożytów, dla, dla innych drobnoustroi chorobotwórczych, tam bakterii, wirusów i tak dalej, i tak dalej. Później ryba jest narażona na, na choroby grzybicze. <clears throat> Więc to jest no, coś strasznego. Kormorany robią bardzo, bardzo złą robotę jesienią w zimochowach. Wrócę może jeszcze do takiego zimowania amatorskiego, że tak powiem, w tych małych zbiorniczkach takich przydomowych. Jak rozmawiam z ludźmi, też spotykam się z takimi, z takimi, z takimi stwierdzeniami: panie, ja, kop, ja rąbię przeręble, tam się rybom nic nie dzieje, bo przeręble są, ja zawsze dbam, żeby one były niezamarznięte. Moi drodzy, przez przeręble powietrze czy tlen nie dostanie się do, do, do wody. Przeręble bardzo dawno robiono po to, aby zobaczyć, czy w stawach jest tlen, ale nie po to, żeby ten tlen czy powietrze tam doprowadzić. Kiedyś, jak nie było tlenomierzy, no teraz oczywiście wyjmuję z kieszeni sondę, wrzucam do wody, patrzę i mam tam trzy miligramy czy ileś tam tego tlenu i natychmiast mam odczyt. Kiedyś tego nie było, więc przeręble robiono w stawach i obserwowano. Jeżeli tam się pojawiały jakieś robaczki denne, to znaczy, że one po prostu zdechły i wypływają na powierzchnię, czyli na dnie nie ma tlenu. Przeręble były tylko takimi oknami obserwacyjnymi, a nie, nie, nie były robione po to, żeby dostarczyć tam tlen. Jeżeli chcecie jakoś zapewnić w swoich zbiornikach rybom troszeczkę więcej powietrza, więcej tlenu, no to, to cóż, to coraz częściej to obserwuję, są jakieś dyfuzory, jakieś mieszadła, byle jakiś wiatraczek, który nie da zamarznąć wodzie, to już jest bardzo dużo. Niektórzy wtłaczają powietrze, no to też jest, jest dobre, owszem, jakoś punktowo, gdzieś tam te powietrze się później rozchodzi. No każda metoda dobra, byle skuteczna. Ale jeżeli nie macie takich mechanicznych rzeczy, to dosyć istotną rzeczą jest, czasami można to zrobić, to nie jest trudne, wziąć piłę motorową i wyciąć takie podłużne pasy i po prostu zdjąć z jakiejś takiej dużej części, powiedzmy tam trzy cztery metry na, na dziesięć metrów, taki, taki duży obszar wyciąć i te tafle pociąć na troszeczkę mniejsze i po prostu schować pod, pod istniejący lód. Więc zrobić dziurkę i te tafle tak na boki pochować pod, pod lód.
Po co? No po to, żeby, żeby było falowanie na tym stawie. Przez dyfuzję, przez falowanie powietrze dostaje się do, do zbiornika, do wody. Oczywiście nie jest to potrzebne, kiedy lód wygląda w ten sposób, kiedy jest przezroczysty. Wtedy w taki słoneczny dzień jak dzisiaj światło pada, przechodzi przez lód, przez przezroczysty lód, dociera do roślin, które wytwarzają tlen w procesie fotosyntezy i jest w porządku. Ale gdyby ten lód był przykryty śniegiem, no to już pod spodem byłoby ciemno. E, e, promienie słoneczne nie docierają do dna, nie zachodzi proces fotosyntezy. E, rośliny jeszcze zużywają wtedy tlen, e, zachodzą procesy gnilne, ryby oddychają, brakuje tlenu i ryby się duszą. Wspomniałem o używaniu piły motorowej. Pamiętajcie, że jeśli cokolwiek robicie na swoich stawach piłą motorową, piłą łańcuchową, no to trzeba wylać ze zbiorniczka olej. No po to oczywiście, że żeby nie zanieczyścić wody olejem. No jeżeli nawet zatrzecie łańcuch czy prowadnicę, no koszty będą niewielkie. Jeżeli wytrujecie ryby, no te koszty będą znacznie większe. Moi drodzy, na zakończenie chciałbym wam jeszcze powiedzieć taką rzecz. Często mnie pytacie, panie, ile tam zarybić, ja mam taki stawik i taki nieduży, ja wpuściłem to i to, to i tamto. Słuchajcie, nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ile wpuścić, jak wpuścić. To zależy, co chcecie zrobić, jaką rybę chcecie uzyskać, jakie warunki panują w tym stawie, jakie, czy będziecie dokarmiać, czy nie, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli, ja wam doradzę jedną rzecz, jeżeli zainwestowaliście w staw, macie jakiś duży staw, zainwestowaliście w ryby, ryby nie są tanie, jeżeli kupiliście to, to zainwestujcie sobie jeszcze w jakąś książkę, z której dowiecie się podstaw, podstawowych zasad, jakichś elementarnych zasad co do hodowli ryb. Z moich filmików no, dowiecie się tylko takich ciekawostek. Ja wam proponuję, znaczy może tutaj mam, będę tak pod... Jest dużo książek o, o tematyce rybackiej, jest fachowa literatura, popatrzcie, tam wziąłem kilka spółki. E, takie, takie to pozycje. Ja, ja wam tego nie polecam. Tych książek wam nie polecam, bo to są, to jest fachowa literatura dla ichtiologów, dla techników rybactwa, Ryby słodkowodne Polski, stara, stara taka książka, fajne wydanie. No, to my mówiliśmy, że jest encyklopedia, nasza encyklopedia, nasza, nasza Biblia w technikum rybackim. Była taka fajna książka. No ona jest, my całą wiedzę w zasadzie czerpaliśmy z tej książki. Świetna, świetnie napisana, Pod redakcją pana profesora Szczerbowskiego. Miałem przyjemność e, uczestniczyć, być studentem pana profesora. E, To jest świetna książka. No pokażę, aczkolwiek nie polecam, bo, bo tu jest bardzo, to jest bardzo fachowa literatura. E, To jest świetny, świetna, świetny atlas, świetna, świetna książka Ryby słodkowodne Polski, pani profesor Brylińskiej. Podstawy biologii ryb, czy hodowla ryb w stawach. Takie stare, fajne wydania, perełeczki. Ale tych książek wam nie polecam. Polecam wam za to mniejsze, mniejsze książeczki, na przykład Rybactwo stawowe e, pana podreda- pod pana profesora Guziura i jeszcze panów profesorów. E, tak. Też miałem przyjemność poznać pana profesora, studiować e, z panem profesorem. To jest ta książeczka, tu wam polecam. To jest Rybactwo stawowe, takie nie, no już nie jest jakieś najnowsze wydanie. Jeżeli to jest wam za dużo, ta pozycja jest za, za obszerna. Słuchajcie, produkcja ryb w małych zbiornikach. Znowu pan profesor Guziur, pani profesor Małgorzata Woźniak. Też miałem przyjemność uczęszczać na zajęcia pani profesor. Zobaczcie, przecież to jest malutkie. To jest, to, to się czyta w, w kilka dni. Szukacie to, co jest wam potrzebne i, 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 i czytacie. Chów, chów ryb w małych zbiornikach. Znowu pan profesor Guziur, wybitny specjalista. Kolejna książka. I coś wam jeszcze pokażę tutaj. Pytacie o ryby dodatkowe. Ja tam wspominałem o, o amurze, o, o tołpydze. Popatrzcie, i ile tego sypać, panie, ile tego wpuszczać? Są takie pytania. Jest taka broszura, taka książeczka, Hodowla ryb dodatkowych w stawach karpiowych. To można w internecie sobie wygooglować. Zobaczcie, jakie to cienkie. Warto przeczytać, to nie kosztuje majątek. E, e, tutaj jest taka, taki poradnik. Książka ta powstała, została wydana przez Polskie Towarzystwo Rybackie z okazji Krajowej Konferencji Hodowców Karpia dwudziestej. Ilustrowany poradnik hodowcy ryb w stawach karpiowych. No, można to kupić, aczkolwiek jakoś mi tam mocno do gustu nie, nie przypadła ta pozycja. Ale słuchajcie, jeszcze słyszę em, też takie pytania em, od was, że no chcę założyć em, łowisko specjalne, jak to się robi, to jest takie modne, e, teraz dużo osób wędkuje, nie ma gdzie wędkować. Fajny pomysł, oczywiście obarczony ryzykiem i tak dalej, jak, jak, jak każdy biznes, ale popatrzcie, jest taka książeczka.
Łowiska specjalne. To już jest organizacja i zarządzanie. Ona jest z dwa tysiące czwartego roku, no już ma parę latek, ale wiele, wiele rzeczy, w zasadzie większość rzeczy jest nadal aktualna. Polecam tą książeczkę, jeżeli myślicie o takim biznesie założenia jakiegoś łowiska komercyjnego, specjalnego. Warto przeczytać tą książkę. I to by było chyba na tyle. Słuchajcie, przeczytajcie książki, nie idźcie na łatwiznę. Hodowla ryb to jest taka trudna dziedzina, trudna, ryzykowna, której nie nauczycie się z filmików. Pozdrawiam.